Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Grzegorz, a przed wami kolejne Daily News, tym razem przygotowany na ósmego października dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam serdecznie do oglądania. Out of Reach Treasure Royale oficjalnie zadebiutuje czternastego października, ale dzięki rozpoczynającemu się wczoraj wieczorem Steam Game Festival możecie sprawdzić tytuł kompletnie za darmo. siedem dni bezpłatnej zabawy z demonstracyjną wersją gry. Całość zaczęła się o godzinie dziewiętnastej i naszym zdaniem warto wszystko przetestować. Między innymi dlatego, że Treasure Royale to polska produkcja, za którą odpowiada Space Boat Studios z siedzibą w Łodzi. Nasi rodacy chcą spróbować sił na polu Battle Royale i paradoksalnie mają szansę odnieść sukces. Ich produkcja wyróżnia się klimatem oraz uniwersum pirackiego Battle Royale'a chyba jeszcze nie było. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszamy do wzięcia udziału w tym darmowym okresie. Blizzard zarejestrował Diablo Immortal i zapytacie, dopiero teraz? Na to wygląda. Blizzard oficjalnie rejestruje znak towarowy Diablo Immortal. Do europejskich, amerykańskich, australijskich organów wpłynęły właśnie formularze, które mają zabezpieczyć nową, wspaniałą grę Blizzarda w zakresie praw autorskich oraz nazewnictwa. Dowody oczywiście można znaleźć w sieci. W tym miejscu również warto wspomnieć o innych przypadkach rejestracji znaku towarowego przez Blizzard. Jak obliczył serwis Blizzplanet kropka com, czas pomiędzy rejestracją praw a wydaniem gry nie przekraczał osiemnastu miesięcy, zazwyczaj jednak taka przerwa wynosiła około roku. W przypadku różnych dodatków WoWa było to od jedenastu do osiemnastu miesięcy, a nawet dziewięciu. Hearthstone to zazwyczaj osiem miesięcy. Co to oznaczało? No cóż, jeżeli trend zostanie utrzymany, to z dużą dawką prawdopodobieństwa możemy spodziewać się, że Diablo Immortal powinien zadebiutować w lato, jesień przyszłego roku. Najgorszy scenariusz zakłada jednak, że na grę poczekamy aż do wiosny dwa tysiące dwudziestego drugiego. Całość podobno jest już praktycznie ukończona, wewnętrzne testy zakończyły się kilka tygodni temu. Dobra wiadomość, Star Trek Online właśnie zadebiutował na coraz popularniejszej platformie Epic Games Store. Oznacza to, że jeszcze więcej osób zapozna się ze Star Trek Online oraz jeszcze więcej osób go wypróbuje. Star Trek Online to jeden z najbardziej niedocenianych M M O R P G ów na rynku, który oferuje niesamowitą przygodę i to zupełnie za darmo. Wcale nie trzeba być fanem uniwersum, nawet bez tego możecie się nieźle bawić. Star Trek Online to również najzdrowszy M M O R P G, który wyszedł spod ręki Cryptic Studios. Jeżeli wierzyć producentom, to nawet Neverwinter nie ma tylu aktywnych graczy. W tym roku mieliśmy dwa duże dodatki oraz wiele więcej mniejszych patchów, zatem polecamy spróbować, jeżeli macie taką ochotę. Ten mobilny M M O R P G ma wszelkie podstawy, żeby spodobać się również Europejczykom. Nie wierzycie? No to spójrzcie na gameplay, który leci w tle. Project Eternal to mobilniak w trochę bardziej zachodnim stylu, choć za jego produkcję oczywiście odpowiadają Japończycy. Całość wyróżnia się otwartym światem, majestatycznymi miastami, epickimi world bossami, wymagającymi dungeonami Oraz jasnym podziałem na tanków, D P S-ów i healerów. Co jednak najważniejsze, deweloper zrezygnował z wielu ułatwiaczy rozgrywki. Nie będzie to M M O R P G, w którym każda postać będzie używała autowalki oraz autoquestowania. W listopadzie Project Eternal ruszy z japońskimi beta testami. Globalnej premiery spodziewajcie się natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i to jest pewne, bo każda gra do tej pory od Asobimo Studio trafiła na zachód. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!